Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale Króla Pustkowia? Ludzie drodzy, naprawdę ja myślę, że dojdzie w końcu do jakiegoś przebudzenia. Ja nie wiem, drodzy Państwo, co z tego jeszcze może wyjść, ale wygląda na to, że powolutku, powolutku, po tych blisko już 37 latach, po tak zwanej transformacji ustrojowej, dojdzie do jakiegoś takiego przełomu, takiego kroku wielkiego, potężnego i wreszcie się dowiemy, co tam się rzeczywiście stało po tym roku 89, jaka to wielka tragedia była dla naszego kraju. W gruncie rzeczy wpadliśmy w sidła jeszcze gorsze niż, powiedziałbym od razu, niż w czasie, kiedy żyliśmy pod butem sowieckim, bo tak to właśnie wygląda. Zastanawia mnie tylko, dlaczego tak mało jest, drodzy Państwo, ludzi, którzy o tym mówią. Zarówno historyków, no bo jak historyk jest resortowy, mainstreamowy, jak pan historyk Dudek, na przykład profesor, no to wiemy, jak ta sprawa wygląda. Jeśli to jest jakiś niezależny historyk, który wyciąga na powierzchnię bardzo nieprzyjemne fakty dotyczące układu z czasów Magdalenki i Okrągłego Stołu, to jego mogą spotkać jakieś nieprzyjemności. Jeśli jest to jakiś, powiedzmy, analityk taki gospodarczy przy tej okazji, historyczny także, który wyciąga na powierzchnię jakieś sprawy i nie jest popierany przez władzę, no to tutaj nie mamy co liczyć na formę jakiegoś przełomu. Natomiast to wszystko i wszystkie informacje, o których powinno się mówić i także w tym kontekście naród powinien być uświadamiany, co takiego się stało po roku 89, to wszystko powinno być w zakresie ujęte takiej wiedzy powszechnej, takiej edukacji formalnej. Ja bym to tak nazwał, drodzy Państwo. Bardzo mądre słowa wypowiedział profesor Andrzej Karpiński z Instytutu Historii PAN. Pan Andrzej Karpiński, profesor, jest także wykładowcą Uniwersytetu Warszawskiego. To jest ten sam uniwersytet, na którym pracuje nasza słynna i wspaniała Środzina, której wszystkie przepowiednie dotyczące, drodzy Państwo, wielu aspektów naszego życia, łącznie z tą sprawą, że facet jednak też może, one zostały przegłosowane, te sprawy w Parlamencie Europejskim, więc oficjalną dyrektywą Unii Europejskiej jest właśnie to, co pani Środzina przez ostatnie lata wygadywała, łącznie ze wszystkimi lewakami. I także, drodzy Państwo, nie zapominajmy, ta cała fala śmiechu, która się wylała i także hejtu na Środzinę, to spłynęło po przedstawicielach tego uniwersytetu, bo przecież oni mieli rację z tego powodu, że byli popierani i opłacani przez system, a w gruncie rzeczy przez niemiecką Brukselę, która w dalszym ciągu forsuje te niekorzystne projekty ideowe, aby je tutaj oczywiście nie tyle zadomowić, ile je zasadzić już na stałe w polskiej rzeczywistości, aby polską kulturę po prostu zniszczyć. Ale tu nie mamy do czynienia oczywiście tylko i wyłącznie z aspektem niszczenia polskiej kultury czy polskiej historii. My dzisiaj będziemy, drodzy Państwo, mówić o Gospodarce. Gdyby nie masowa likwidacja przemysłu po 1989 roku, dziś zarabialibyśmy o 1/3 więcej, powiedział pan profesor. No ja powiedziałem, drodzy państwo, że gdyby nie nasz udział w Unii Europejskiej, to spokojnie zarabialibyśmy, drodzy państwo, 20 tysięcy. To byłby dochód taki minimalny, to byłby dochód podstawowy. Zakładam, że przedsiębiorcy, którzy by rozwijali swoje firmy na pełnej petardzie dzisiaj, nie byliby tak ograniczani i nie byliby tak krępowani przez system, bo wiemy, że faworyzowane jest zewnętrzne lobby gospodarcze, to przedsiębiorca to spokojnie by się, nie tylko by się spokojnie utrzymał na rynku i głównie zarobiłby tylko na polskim rynku, bo już nawet nie mówię o potrzebie wychodzenia poza rynek polski, gdzieś na rynki europejskie, ale spokojnie naprawdę ludzie zarabialiby potężne pieniądze. Pan profesor mówi, że zarabialibyśmy o 1/3 więcej. Wyobraźcie sobie, 1/3 więcej, to ja myślę, że na początek to już jest bardzo dobra informacja, prawda? Po 1989 roku zlikwidowano 1675 zakładów przemysłowych. To są twarde dane pana profesora, czyli 33% z całego majątku to europejski rekord, słuchajcie. To jest rekord europejski, czyli w żadnym innym kraju nie doszło do takiej sytuacji. Około 25-30% likwidacji zakładów przemysłowych po 1989 roku można uznać za obiektywnie uzasadnione. No, z racji tego, że były, powiedzmy, przestarzałe. Z pozostałych 70-75% 1/3 to efekt spekulacji gruntami, a 1/4 stanowiły wrogie przejęcia. Spekulacja gruntami. No do kogo należy grunt? Musimy sobie to wyjaśnić. Do kogo należy ten grunt? No wiadomo, że nie do państwa polskiego. Wszystkie firmy w PRL-u to były firmy, nie zapominajmy, państwowe, prawda? Była to własność państwa. Potem nagle się okazało, że mamy spekulację gruntami, a 1/4 stanowiły wrogie przejęcia. O tym mówił wielokrotnie Andrzej Lepper na przykład, wypominając w polskim parlamencie, ile to oni tych zakładów albo sprzedali, prawda, albo doprowadzili do jakiejś prywatyzacji tego zakładu w dziwny sposób, gdzie nagle zewnętrzne lobby stało się właścicielem całego zakładu, albo chodziło głównie o to, żeby zakład usunąć, żeby nie był konkurencyjny dla jakiejś innej firmy, która tutaj dostała monopol na przykład na sprzedawanie czy produkcję jakichś towarów czy usług. Wiemy, jak to wygląda. Niemałą rolę w procesie prywatyzacji odegrało dążenie wąskiej grupy społecznej techników i zarządzających do szybkiego wzbogacenia się. Wąska grupa techników, mamy tutaj na myśli polityków, bo tak to jest napisane. W obszarze dyskusji nad transformacją polskiego przemysłu po 1989 roku panuje wiele mitów. Jednym z nich jest przekonanie, że w czasie transformacji zlikwidowano wiele zakładów przemysłowych, które od początku swojego powstania w PRL-u były błędnie zaprogramowane. A widzicie, tak były zaprogramowane. Często pod kątem przemysłu ciężkiego. Tymczasem z 1675 zakładów przemysłowych zlikwidowanych W czasach transformacji 681 zbudowano w PRL, a 994 zakłady istniały jeszcze przed rokiem 1949. Co więcej, drodzy Państwo, 53% zlikwidowanych zakładów było związanych z przemysłem ciężkim, a 47% z przemysłem konsumpcyjnym. Podczas gdy Europa Zachodnia w procesie deindustrializacji likwidowała przestarzałe i nierozwojowe zakłady przemysłowe, w Polsce usunięto najnowocześniejszy wówczas przemysł elektroniczny, informatyczny, zbrojeniowy, chemiczny. Wnioski nasuwają się same. No wnioski nasuwają się same. Uwolniwszy się w 1989 roku spod sowieckiego buta, wcale nie przeskoczyliśmy od razu suchą stopą w stan bycia niezależnym krajem. To mówi pan profesor. No ja myślę, że z całą pewnością, drodzy państwo, nie staliśmy się niezależnym krajem, bo w gruncie rzeczy czas takiej niezależności to był czas przed wybuchem II wojny światowej. Neokolonializm jest immanentną cechą Polski od czasu Okrągłego Stołu, który był dziś już, to przecież wiemy, wydmuszką ratującą komuszę cztery litery. Bardzo ważna jest świadomość tego faktu, by przełamać w ten sposób działania państwa. Potencjał Polski jest cały czas bardzo wysoki. Dobrze by było, gdybyśmy byli w stanie go mądrze wykorzystać. No niestety, drodzy państwo, jeśli ludzie u władzy dbają o obce interesy, to zawsze, drodzy państwo, odbędzie się to kosztem narodu, kosztem Polaka. Staliśmy się niewolnikami tego systemu i w tym systemie, który został stworzony nam po roku 89, to Polakowi miało być najgorzej i Polakowi jest, drodzy państwo, najgorzej. Kto pamięta katastrofalną sytuację po roku 89, a w gruncie rzeczy początek lat 90., jakie wtedy były problemy w ogóle ze znalezieniem pracy, ten wie doskonale, że to, co powiedział pan profesor teraz po tych blisko 37 latach, jest prawdą. To się stało, drodzy państwo, więc wtedy trzeba było szukać roboty u jakiegoś koncernu zachodniego, tudzież u jakiegoś prywaciarza, tudzież gdzieś ewentualnie być niewolnikiem w jakiejś firmie, która przejęła tutaj rynek, została tutaj wpuszczona, była tutaj faworyzowana w ogóle na wszelkie możliwe sposoby, gdzie Polacy zarabiali naprawdę pieniądze tak małe, że przetrwać za te pieniądze to można było co najwyżej parę dni po opłaceniu podatków, bo nie było naprawdę niczego. Sytuacja była katastrofalna. Wszyscy wiemy, jak to wyglądało i w tamtym czasie rozpoczęła się już powolutku, powolutku ta emigracja Polaków, między innymi na Wyspy Brytyjskie, bo cała masa ludzi wyjeżdżała właśnie w tamtym czasie, jeszcze przed przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej. A ostatecznie Unia Europejska doprowadziła do totalnego przejęcia państwa polskiego. I zrobiono to, drodzy państwo, bez jednego wystrzału. Wyobraźmy sobie, bez jednego wystrzału. Jak komuchy uratowały te swoje cztery litery? No w sposób bardzo prosty. Albo sprzedajecie kraj, I my będziemy stanowili także, czyli zewnętrzne systemy agenturalne, będziemy stanowili dla was zabezpieczenie, czyli sprzedajecie kraj, oddajecie ten kraj w ręce zewnętrznego lobby, wy sobie będziecie żyli tutaj oczywiście jak pączuszki w maśle, a naród polski niech się męczy, a jak tego nie robicie, to spotka was to, co spotkało na przykład Ceaușescu w Rumunii. Więc sprawy wyglądają bardzo nieprzyjemnie. Ale to przejęcie Polski, jak mówię, to jest takie samo przejęcie Polski jak w roku 39, tylko że bez jednego wystrzału. Bo teraz te wszystkie, drodzy Państwo, zakłady przemysłowe, które albo zostały zlikwidowane, albo zostały wyprzedane, albo zostały sprzedane, oddane w obce ręce, czy w ogóle zniszczone, to mogło się dziać równie dobrze w roku 39, gdzie Polak też nie mógł korzystać z dobrobytu państwa polskiego, z własnej gospodarki, która została przejęta przecież przez Niemca i tak jak następnie później pracował, czy to u Niemca, czy u Francuza, czy jeszcze u jakiegoś innego, prawda, obcokrajowca za marne pieniądze, stał się niewolnikiem, jakim był niewolnikiem właśnie w czasie II wojny światowej. Więc ja zakładam, drodzy Państwo, że coraz więcej powinno się mówić o tym, że doszło do takiej sytuacji, bo jak mówi pan profesor, przecież, a to uczony, pan profesor powiedział, że była to sytuacja, jakiej w ogóle nie widziano w całej Europie. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!